Roboty w mieleckim szpitalu. Strategia na finiszu. ASF już w powiecie mieleckim. Technik robotyki. Minął pierwszy rok nauczania. W szpitalu specjalistycznym imienia Biernackiego w Mielcu odbyła się prezentacja robota chirurgicznego. Był to pierwszy tego typu pokaz na Podkarpaciu. Jak oceniają lekarze specjaliści, którzy już wcześniej mieli okazję wypróbować jego możliwości, to narzędzie niezwykle mobilne i intuicyjne, dające możliwość dokładnego manewrowania narzędziami. Praca z takim robotem to mniejsze zmęczenie rąk, a jednocześnie większa precyzja i doskonała wizualizacja wykonywanego zabiegu. Producenci robotów i medycy zgodnie oceniają, iż w nieodległej przyszłości tego typu urządzenia staną się niezbędnym wyposażeniem zaawansowanych technologicznie sal operacyjnych. Starosta mielecki Stanisław Lonczak uważa, że nie jest kwestią czy, tylko kiedy pojawią się one w mieleckim szpitalu.
Byłby to na pewno bardzo duży przełom w operacjach, w sposobie ich wykonywania i bardzo by był na pewno doceniany przez pacjentów, gdyż jest to bardzo mało inwazyjna metoda zabiegów chirurgicznych. Jeżeli chodzi o ten robot, to bylibyśmy być może pierwsi w Polsce. Dotychczas był używany robot Da Vinci. Ten robot jest zdecydowanie nowocześniejszy, nowa generacja i myślę, że gdyby tylko były środki zewnętrzne i też było zainteresowanie wszystkich oddziałów, które wykonują zabiegi chirurgiczne, to myślę, że tutaj jest otwarty temat, żeby taki robot zakupić, bo koszt by był znaczący, ponad 10 milionów złotych.
Dobiegają końca prace związane z opracowaniem strategii dla powiatu mieleckiego na lata 2021-2030. W myśl założeń dokument ma dać odpowiedź na to, w jakich kierunkach w najbliższej dekadzie powinien rozwijać się powiat mielecki. W realizację tego przedsięwzięcia zaangażowani zostali pracownicy Mieleckiego Starostwa i podległych mu instytucji. W określeniu przyszłych priorytetów oraz ich realizacji pomaga wyspecjalizowana w tym zakresie firma Respublic.
Prowadzone były prace diagnostyczne, opracowana została diagnoza i już w okresie ostatnich 2 miesięcy uruchomiliśmy spotkania, no w tym wypadku zdalne, to oczywiście nie jest optymalna forma, ale udało nam się przeprowadzić tych spotkań 12.
W trzech podzespołach. Jeden podzespół był do spraw społecznych, drugi był do spraw gospodarczych, trzeci dla infrastruktury, środowiska, przestrzeni. I w tych podzespołach, które jeszcze podzieliliśmy na mniejsze grupy z uwagi na pracę zdalną, udało nam się oczywiście wypracować bogaty materiał, który dzisiaj chcemy poddać też oglądowi, może nie tyle ocenie, co korekcie, weryfikacji. Liczymy na to, że ten materiał będzie doskonalony w tym procesie, w którym uczestniczą przede wszystkim przedstawiciele gmin tworzących powiat.
Pierwsze spotkania konsultacyjne odbyły się jesienią ubiegłego roku, kiedy to został zakreślony ramowy program przedsięwzięcia. Ustawa o zasadach prowadzenia polityki rozwoju jest podstawowym aktem prawnym, który normuje politykę rozwoju w Polsce. Wprowadza również regulacje, które umożliwiają przygotowanie ram strategicznych do ubiegania się o środki z funduszy europejskich. Za kluczowe problemy dla dalszego rozwoju powiatu mieleckiego uznano m.in. gospodarkę, infrastrukturę społeczną oraz ochronę środowiska. Od jesieni ubiegłego roku, kiedy to rozpoczęto pracę nad strategią, odbyło się szereg spotkań panelowych. Większość z nich odbyła się w trybie zdalnym. Dopiero teraz, kiedy obostrzenia związane z pandemią zostały poluzowane, możliwe było bezpośrednie spotkanie uczestniczących w projekcie. Ostateczny kształt dokumentu ma być gotowy jesienią bieżącego roku. 28 maja na terenie gminy Przecław znalezione zostały dwa padłe dziki w stanie zaawansowanego rozkładu. Kilka dni później, 2 czerwca, laboratorium w Puławach potwierdziło, że obie sztuki były zainfekowane wirusem ASF. To bardzo niepokojący sygnał, przyznaje Piotr Chrabąszcz, powiatowy lekarz weterynarii w Mielcu.
Problem rzeczywiście zaistniał, mamy ASF. Na szczęście na razie to jest u dzików, co oczywiście tworzy problem, bo musimy dobrze zabezpieczyć nasze gospodarstwa. I tutaj na pewno apel do rolników. Każdy z nich wie, jakie są zasady bioasekuracji i prośba, żeby te zasady bioasekuracji jak najszybciej wdrożyć tak już na poważnie. Chodzi o to, żeby zabezpieczyć te swoje gospodarstwa, bo to jedyna, najpewniejsza metoda, żeby uchronić swoje zwierzęta przed tą bardzo poważną chorobą.
9 czerwca w siedzibie starostwa odbyło się posiedzenie sztabu kryzysowego w poszerzonym składzie o przedstawicieli podległych służb. Uczestniczyli w nim również członkowie kół łowieckich działających na terenie powiatu mieleckiego. Podczas spotkania została przedstawiona obecna sytuacja, jak również podjęto decyzje o najbliższych działaniach, w tym również tych monitorujących rozprzestrzenianie się choroby. 12 czerwca kompleks leśny, na terenie którego dokonano znaleziska, został przeszukany przez 100 żołnierzy z 3. Brygady Wojsk Ochrony Terytorialnej. W trakcie penetracji terenu przez wojskowych nie natrafiono na padłe dzikie zwierzęta. Ich wynik zgodny jest z obserwacjami myśliwych, którzy w swych rewirach nie zauważają w ostatnim czasie śladów bytowania dzika na tym terenie. Zdaniem powiatowego lekarza weterynarii to dobry sygnał, choć nie należy lekceważyć wciąż realnego zagrożenia.
To znaczy, że ta populacja dzika jest na naszym terenie niewielka.
Ale to, jak widać, nie uchroniło od tego, że jednak ten dzik się pojawił i ten dzik akurat się pojawił no, zakażony wirusem ASF. Trudno powiedzieć, skąd to się ta populacja dzika pojawiła. Są podejrzenia, że z południa, być może ze strony Słowacji czy ze strony Ukrainy, po prostu ten dzik od strony południa przyszedł. No, odcinek dość kilometrowy jest duży, ale no, znając w tej chwili no, całą sytuację, że populacja dzika zaczyna być, no, niektóre osobniki nosicielem bezobjawowym, więc niewykluczone, że taki dzik seropozytywny, czyli zakażony tym wirusem, a nie wykazujący objawów, mógł po prostu się tutaj na ten teren dostać.
Dobiega końca rok szkolny 2020-2021, w trakcie którego wdrożony został innowacyjny na skalę ogólnopolską kierunek nauczania technik robotyki. Ten pilotażowy projekt zyskał aprobatę Ministerstwa Edukacji Narodowej. Zainteresowanie uczniów chętnych do kształcenia się w tym zawodzie było tak duże, iż w momencie rekrutacji zdecydowano o zwiększeniu miejsc w pierwszej klasie z planowanych wstępnie 24 do 32. Jak ocenia Sylwester Paterek, pierwszy rok nauczania na tym kierunku pozwolił zebrać również doświadczenia, które wykorzystywane będą w dalszym procesie nauczania na tym kierunku.
Po pierwszym roku prowadzonych zajęć myślę, że mamy bardzo wiele wniosków odnośnie programu nauczania, odnośnie tego, czy przede wszystkim było to dobrze zaplanowane. Treści, które były przekazane, odpowiadają temu, co będzie już w kierunku ogólnopolskim, który będzie uruchamiany od września, więc tutaj tak naprawdę my za dużo tego naszego planu zajęć nie musimy zmieniać w porównaniu do kierunku już, prawda, uruchomionego w całej Polsce od września. Myślę, że było sporo trudności, aczkolwiek sobie poradziliśmy z realizacją wszystkich treści, wszystkich tak samo zadań praktycznych. Realizowaliśmy sporo rzeczy na specjalnych symulatorach i też część teoretyczna jak najbardziej przebiega prawidłowo. Także myślę, że tak naprawdę w przyszłych latach będą tutaj mogli chłopcy się rozwijać pod tym kątem, zdobywać coraz więcej umiejętności praktycznych i mamy nadzieję, że również będzie można odwiedzać wiele zakładów pracy, żeby zobaczyć, jak roboty pracują właśnie w fabrykach i na to też liczymy, że nam po prostu sytuacja na to pozwoli.
Do tego niewątpliwego sukcesu edukacyjnego przyczyniła się wspólna inicjatywa Centrum Kształcenia Praktycznego i Doskonalenia Nauczycieli w Mielcu ze szkołami średnimi z terenu miasta i powiatu. Partnerem projektu jest również Akademia Górniczo-Hutnicza imienia Stanisława Staszica w Krakowie. W projekcie uczestniczą również niektóre firmy z Mieleckiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej. Już teraz projekt zyskał tak duże uznanie władz oświatowych, że od przyszłego roku szkolnego 2021-2022 kierunek został wpisany na listę MEN jako dopuszczony do realizacji na terenie całego kraju.